To była jedna z przedwyborczych obietnic Piotra Korytkowskiego. Bezpłatne przejazdy autobusami miejskimi w Koninie stają się faktem, choć dopiero na kilka miesięcy przed końcem kadencji.
Chodzi nam o to, żeby było mniej samochodów na ulicach, tym samym i będzie no, czystsze powietrze w mieście, ale i też mniejsze korki w szczycie, kiedy niekiedy nas to dotyka i trochę nerwy ponoszą przy staniu w korkach.
Projekt wprowadzenia darmowych przejazdów poparli niemal wszyscy radni. Jedni bezwarunkowo,
Myślę, że to jest dobra informacja, tym bardziej, że ona była wcześniej obiecana, że miasto rezygnuje na pewien czas z tych bezpłatnych przejazdów, a teraz miasto do nich wraca. No, częściowo być może ktoś zarzuci, że to jest związane z wyborami, ale to jest słuszna koncepcja, jak to się mówi przysłowiowo.
inni byli za, choć mają obawy.
Obawiam się, że za darmową komunikacją miejską może iść taka pokusa obniżenia kosztów funkcjonowania zakładu, Miejskiego Zakładu Komunikacji i obcinania siatki połączeń. I obawiam się, że komunikacja publiczna darmowa może stać się komunikacją fasadową, czyli taką, która nie będzie spełniać podstawowych zadań e, walki z wykluczeniem komunikacyjnym, szczególnie mieszkańców, którzy e, e, mieszkają w tak zwanych peryferyjnych dzielnicach miasta.
Od głosu wstrzymali się dwaj radni, choć obaj zapewniają, że przeciwnikami darmowych przejazdów nie są.
Nie jestem przeciwko dobrej komunikacji, ale nie ma komunikacji darmowej, nie ma komunikacji bezpłatnej. Gdyby nawet każdy miał zapłacić złotówkę, ale przynajmniej on ją użytkuje i w jakiś sposób również będzie o nią dbał.
Jestem za darmowymi przejazdami, natomiast uważam, że darmowe przejazdy nie mogą być traktowane jako P R-owe zagranie. Darmowe przejazdy muszą być pewnym przemyśl-, przemyślaną ideą i przemyślaną od strony budżetowej. Nie może być tak, że raz dajemy, potem się wycofujemy.
Przejazdy autobusami będą darmowe od stycznia. Do korzystania z nich uprawnieni będą posiadacze konińskiej karty mieszkańca, którą bezpłatnie otrzymać może każda osoba zamieszkująca w Koninie i płacąca tu podatki. W zeszłym roku konińskie autobusy przewiozły osiem milionów osób.